Cześć kochani, zapraszam Was na przegląd nowości do Pepco. Zobaczycie nowe skrzaty do ogrodu, nowe świeczki, nowe kubki. Dużo nowości w tym przeglądzie. Oglądaj do końca, zostaw subskrypcję, łapkę i zapraszam Was na półeczki do Pepco. Tutaj na wstępie mamy stand, gdzie są najnowsze rzeczy z gazetki i mamy między innymi koszulki. Tutaj na przykład są takie nowości. Mamy bluzkę w paski za 30 zł w rozmiarach od S do 2XL. Krótki rękawek, tak się prezentuje, zobaczcie. Kolejna bluzeczka, tym razem taka żółta, jest taka luźniejsza, przezroczysta, co zauważyłam. 35 zł i macie ją w rozmiarach również od S do 2XL. Wśród nowości pokazały się też spodnie jeansowe i na przykład mamy takie czarne, zwężane na dole, 30 zł. I już Wam pokażę, jak one wyglądają. To są takie typowe rurki. I tu obok mamy jeszcze takie niebieskie, one są na gumie, również 30 zł. I taki mamy ciemny granat i jaśniejszy. I jeszcze podgląd do wiosenno-wielkanocnej kolekcji. Jest naprawdę przepiękna. Czy coś się pokazało nowego, ale nie. Więc lecimy dalej. I tutaj za 15 zł możecie kupić takie LEDowe łańcuchy. Możecie przypiąć zdjęcia bądź jakieś ważne informacje, o których nie możecie zapomnieć. Występują właśnie w kolorze złotym i czarnym. A tutaj mam nowe zasłony, bardzo ładne w kwiaty. 30 zł za sztukę i wymiar to 140 na 260 cm. Widzę, dojechała dostawa firan w stokrotki, również 60 zł. Kolejna nowość to takie kwiaty, 8 zł, bardzo ładnie wyglądają. Są w takim kartonowym opakowaniu i możecie kupić białe bądź właśnie różowe. Tutaj znalazłam na wyprzedaży taką poszewkę na poduszki za 5 zł. Z jednej strony jest zielona, z drugiej taka kremowa, więc coś takiego.
Tutaj też uwielbiam szukać nowości, ale to wszystko było, tak więc nowe osoby odsyłam do wcześniejszych przeglądów. Tutaj czekam na drugi kolor tego pojemnika krasnala, ale tutaj mamy nowość, dozownik taki plastikowy, prążkowany z gąbeczką i za ten dozownik na mydło zapłacicie 10 zł. Bądź może być na płyn do mycia naczyń. No i z racji tego, że jestem maniakiem kubeczków, zawsze Was tu zaproszę. Już widzę jeden w nowej wersji kolorystycznej. Mamy granat, zobaczcie. Taka beczułka, bardzo ładny kubek. 12 zł i pojemność to 400 ml. I obok jest jeszcze w kolorze właśnie takim pastelowym, różowym. I pokazał się nowy kolor kwiatków, obok są stokrotki. Cały zestaw kosztuje 4 zł, one są idealne właśnie do dekoracji. A tutaj już mamy kolejną nowość na dziale wielkanocnym i mamy te jajeczka, świeczki za 10 zł. Jak widzicie, występują w czterech kolorach: żółtym, zielonym, fioletowym i różowym. Następna nowość, nowe skrzaty do ogrodu, za które zapłacicie 15 zł. I one nie są takie ciężkie, ale naprawdę urocze. Zobaczcie sami. I dostałam komentarz, że ktoś właśnie kupił tą osłonkę w kolorze zielonym, jest zadowolony. Ja kupiłam w zeszłym roku w różowym. One kosztują 10 zł, były jeszcze w żółtym, tak więc polecamy, bo naprawdę są bardzo ładne. One mają taką perłową poświatę. Tu z boku znalazłam, zobaczcie, takie nowości do ogrodu. Może się komuś przydać. Leciutkie, bardzo ładne. Za chwilkę Wam powiem, jaka cena. 12 zł za ten płotek. Oczywiście on jest metalowy. I zobaczymy, czy tutaj coś nowego. Świeczniki złote widzę, pokazały się i te gałązki kolorowe, tym razem fioletowe i różowe. Tak więc takie ozdoby dekoracyjne na nowościach i za tą gałązkę zapłacicie 4 zł. Kolejne świeczki jajka, 5 zł, one bardzo tak intensywnie pachną. Macie kilka kolorów do wyboru i ostatnia chyba nowość taka wow, ręczniki i tu mamy już letnią propozycję do kuchni za 10 zł, 3 sztuki w zestawie.
Ten chyba też jest nowy, 15 zł, bo nie kojarzę takich bladych kwiatów. Tutaj jeszcze jest taka łapka czy podkładka, 8 zł. I na koniec obiecałam dzisiaj nowości na dziale dla dziewczynek, 40 zł taka bluza. Tutaj obok mamy kurtkę jeansową, 50 zł. I za chwileczkę zobaczycie same perełki na dziale dla dziewczynek, bluzki, bluzeczki, a na końcu pokażę Wam nowości z gazetki. Propozycja z Pepco, kurtka jeansowa i spódniczka. I tam są naprawdę takie perły. Ciekawa jestem, ile osób napisze, że to jest ładne. Szczególnie mamy, które mają właśnie dziewczynki. Proszę o opinię, co myślicie o tych nowościach, bo naprawdę ja jestem zachwycona. Kolejna bluzka, zobaczcie, jedyne 12 zł, bardzo ładny kwiatek. Tu jeszcze tylko pokażę Wam dwie rzeczy z działu dla chłopców, bo ta bluzeczka 12 zł, do tego możecie dokupić te spodnie, to jest dwupak, żółte i czerwone, bardzo ładne. Na tych żółtych jest dino, 25 zł ten dwupak, ale dino jest też na bluzie z długim rękawem i to taki fajny można dresik zrobić, zobaczcie, na wiosnę, lato. Bluza 17 zł, no cudo. Kolejna piękna kurteczka, 30 zł. Ja z takiego materiału szukałam dla siebie w kolorze złotym. Miałam takiego bzika i nigdzie nie było. A tutaj dla dziewczynek taki ładny fiolet, zobaczcie. No i bluzeczka 10 zł. Tutaj kolejna perełka. I tu mamy jeszcze taką bluzeczkę za 12 zł. No i tu jest ta propozycja, kurtki jeansowe 40 zł, ale zobaczcie ten tył. No przepiękna kurtka jeansowa dla takich małych dziewczynek. I na dole na przykład jest taka spódniczka chyba w serduszka, jak się nie mylę. Tutaj jest katanka w kwiatki i zobaczcie tą tęczową, takie pastelowe kolory, no coś pięknego. A to są chyba kokardki. 17 zł ta spódniczka, no i do tej, i do tej katanki one pasują, ale ta pod spodem pastelowa, no coś pięknego. Tak więc, kochani, to by było na tyle. Zapraszam Was bardzo serdecznie na przegląd do Action. Tutaj też pokazałam bardzo fajne nowości, jeżeli chodzi o dział ogrodowy. Tam były też przepiękne sztućce z wzorem, który chyba jest najładniejszy, jaki widziałam. No i oczywiście dużo, dużo nowości na dziale kuchennym, dużo hitowych powrotów na półki, tak więc gorąco Was zapraszam też na wczorajsze przeglądy do Biedronki i do Pepco, bo tu też się dużo dzieje. Biedronka poszalała, to po prostu musicie zobaczyć. Kochani, dziękuję, że byliście, dziękuję za oglądanie tego przeglądu. Życzę Wam pięknego dnia. Jutro będę życzyć Wam kobitki jeszcze bardziej, ale myślę, że jeszcze dzisiaj wieczorkiem wrzucę Wam jeden fajny przegląd, tak więc lecę nagrać coś fajnego. Dziękuję jeszcze za wszystkie cudowne komentarze, łapki, subskrypcje. Jesteście przewspaniali. Nowe osoby bardzo serdecznie witam na kanale. A teraz już uciekam. Trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!